Film przedstawia funkcjonariuszy Straży Granicznej, którzy przeprowadzają do samochodu służbowego zatrzymanych nielegalnych migrantów z ciężarówki, w której byli ukryci. Widać, jak cudzoziemcy po kolei wychodzą z tira, są sprawdzani przez funkcjonariuszy pod względem bezpieczeństwa, a następnie prowadzeni do pojazdu służbowego przystosowanego do przewozu osób zatrzymanych. Na końcu filmu funkcjonariusz Straży Granicznej zamyka tylną kratę samochodu, a następnie drzwi. Wszystko dzieje się, gdy jest ciemno. Pojazd służbowy ma włączone niebieskie migające światła.